Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Wrzos Fishing TV. Mamy dzisiaj sobotę, jest w tej chwili godzina 17, tak więc dzisiaj znów takie późniejsze wędkowanie. Mamy październik, mamy jesień w pełni, dzisiaj naprawdę od samego rana wiało, trochę padało, teraz po południu, można powiedzieć już bardziej pod wieczór, ten wiatr trochę zelżał, jest spokojniejszy, dlatego postanowiłem zacząć swoje szczupakowanie, jesienne szczupakowanie od zbiornika, od wody, na której nie byłem już sporo czasu. Ostatnio wędkowałem tutaj w maju, w majówkę, próbowałem swoich sił na tej wodzie, która jest za moimi plecami. Jest to moja domowa woda. Ostatnie sukcesy na tym łowisku odnosiłem 2 lata temu. Tutaj naprawdę była moja szczupakowa hossa. Połowiłem naprawdę sporo pięknych szczupaków, ale ostatnie 2 lata po prostu szczupaki zaniemogły. No i ta woda, nie wiem, jak dla mnie po prostu była jakaś pechowa. Schodziłem zazwyczaj o kiju, nie miałem jeszcze kontaktu z rybą. Tak więc po dłuższej przerwie znowu wracam na to łowisko. Dzisiaj nie będzie to długie wędkowanie, ale zamierzam jeszcze zahaczyć o wieczór, kiedy już to słońce całkiem się schowa za horyzontem. No i oczywiście ściemni się. Zamierzam właśnie jeszcze tu tak pod wieczór troszeczkę pobuszować. No i zobaczymy, czy te ryby tu odpaliły, czy te piękne, grube mamuchy mają ochotę coś zagryzać, czy nie, chociaż tutaj miały ryb pełno. No zobaczymy. Nie tracę tego czasu. Was zapraszam do dalszego oglądania. No i mam nadzieję, że będę mógł wam dzisiaj coś fajnego pokazać. Ok, mam dzisiaj ze sobą dwa zestawy, dwa kije. Jeden mocniejszy, drugi nieco lżejszy.
To jest ten mój szczupakowy pod te duże, ogromne pajki, pod te ciężkie przynęty. No i zaczniemy dzisiaj właśnie od tych grubszych przynęt. Spróbujemy. W tym roku troszkę sobie też domówiłem jerków i zacznę od takiego kolorku i zaczniemy obławiać tymi większymi przynętami. Spróbujemy coś skusić. Dzisiaj ze sobą zabrałem większy podbierak, co by mnie jakaś mamuśka nie zaskoczyło. Jak widzicie, jest tu taka niecka w koło. Ta woda jest w takim dołku. No i ale woda się oczyściła. Jest po prostu <laughs> jak szklaneczka. To już nie jest to finezyjne łapanie jak ultralightem. Ta wędka, ten cały zestaw, no ma swoją jakąś tam wagę, którą po prostu czuć. I już dawno z tą wędką nie byłem na rybach. Większość czasu, zwłaszcza wakacje, końcówka wakacji, wrzesień, łowiłem właśnie delikatnie, lekko. Naprawdę. Oj, a teraz łowienie tym ciężkim zestawem, bo w stosunku do tego lighta to jest ciężki zestaw. Jest taka płytsza część tego zbiornika. W tamtą stronę się troszeczkę zaczyna po prostu schodzić w dół. Z mojej lewej strony no nie jest tu głęboko. Myślę, że gdzieś metr, 1,5 metra taka będzie średnia głębokość. A tam już po prawej mojej stronie w tej chwili dno schodzi ku dołowi. No i może być taki dołek 5-metrowy. Dobra. Dobra.
Ale jest. Nieduży. No. Słuchajcie, nieduża ryba, ale wziął. Dobra. No i słuchajcie, wieczorne moje łapanie skutkuje. Aj. Tutaj. Aj, chodź tu. Słuchajcie, taka 62, 62 centymetry. Mój wieczorny pierwszy tej jesieni szczupaczek. Wreszcie ochrzczona moja wędka na takie grube, tłuste mamuśki. Aczkolwiek mu trochę daleko jeszcze do takiej grubej, tłustej, ale jest. Super. Mamy dzisiaj pierwszego szczupaka. Mój Obei Hurricane i Saltist 5000. No i taka chińska imitacja Foxa. Mamy dzisiaj, daje mi 18-centymetrowa, daje mi tego szczupaka. Lecimy dalej. Rozpoczynam kolejne moje zmagania na tym łowisku. Dzisiaj po raz drugi, po tej dłuższej przerwie, czyli po raz kolejny wieczorne zmagania moje ze szczupakami na tej wodzie. No, zbliża się godzina 17, także będę za chwilę oddawał pierwsze rzuty. Jak widzieliście, ostatnio udało mi się złowić na tej wodzie szczupaka 62 cm. Moja szczupakowa, w zasadzie wędka na naprawdę ogromne potwory została przetestowana. No i pierwszą rybę zaliczyła ostatnio, także od niej zacznę, czyli duże przynęty, ciężkie gabaryty. No i zabieram się za wędkowanie.
Moje wędkowanie dzisiaj podzielę jakby na dwa takie etapy. Pierwszy to oczywiście skupiam się na szczupakach. Później gdzieś tak około, nie wiem, poświęcę jakąś godzinkę, może dwie, będę łowił do 20. Także pół na pół podzielę ten czas, po półtorej godziny szczupak, a później troszkę porzucam już za sandaczami, także drugi zestaw przygotowany, sandaczówka. Będę próbował wyłuskać jakiegoś sandacza z tego łowiska. No i zobaczymy, co uda się z tej wody wyjąć. Także żeby już tego teraz czasu nie tracić, zabieram się za wędkowanie. No i przy okazji podzielę się dzisiaj z Wami moimi takimi no już pierwszymi wrażeniami. Ta wędka Obei Hurricane zaliczyła już kilkanaście wypadów w tym roku, ale wczoraj miała możliwość, nie wczoraj, tylko w sobotę, mamy dzisiaj środę, miała możliwość po prostu zostać ochrzczona na rybie. Także za chwilę kilka moich takich spostrzeżeń, a tymczasem oddaję pierwsze rzuty. Słuchajcie, za chwilę po prostu jak to już słońce całkiem zajdzie, zrobi się ciemno, także to nagrywanie będzie utrudnione. Dlatego korzystając jeszcze z dobrych warunków oświetleniowych, kilka zdań o tej wędce, którą wędkuję. Wędkę prezentowałem Wam przy okazji moich zakupów na początku roku, w maju, kiedy pokazywałem Wam właśnie te moje wszystkie nowości z AliExpress, te duże przynęty. Tam również tą wędkę Wam już prezentowałem. Link gdzieś tu się Wam wyświetla w opisie do tego filmu. Dzisiaj oczywiście kilka takich zdań po takich już takie moje no, wrażenia z tych no, kilkunastu może wypadów z tym kijem na ryby. To, co wcześniej Wam wspomniałem, wędka została kilka dni temu tak naprawdę ochrzczona na rybie dopiero. Dopiero udało mi się, ponieważ majówka no, była kompletnie nieudana, kompletny niewypał. Nie miałem kontaktu żadnego ze szczupakami, ja już nie mówię o dużych szczupakach. Także nie były w ogóle zainteresowane tymi gabarytami.
Co mogę Wam w kilku zdaniach o tej wędce powiedzieć? Jeżeli chodzi o kij, jego CW to jest od 40 do 120 gramów. Akcja naprawdę to jest chyba potężny X-Fast. Jest to generalnie dosyć taki sztywny kij. Także jeśli chodzi o obsługę przynęt, które zakupiłem, czyli to są jerki po, nie wiem, 70-90 gramów, przynęty 18 do 20 centymetrów. Naprawdę na tej wędce nie robią najmniejszego wrażenia. Rzuca się po prostu tymi przynętami bezproblemowo. Także pod tym kątem jak najbardziej wędka ok, ale muszę się przyznać, po prostu przesadziłem z tym CW. Ta wędka ma naprawdę zapas mocy, także na pewno w takim sumowym wędkowaniu, gdzie do czynienia z jakimiś naprawdę konkretnymi przynętami, a przede wszystkim rybami, to myślę, że kij będzie pierwszorzędny. Natomiast do łowienia tymi wszystkimi przynętami w tym pudełku trochę przesadziłem z tym ciężarem wyrzutu. Spokojnie do 70 gramów. Myślę, że ten kij spokojnie obsłuży te wszystkie moje przynęty. Natomiast wędkowanie tym kijem w tym momencie no nie ma w tym żadnej finezji. Holowanie szczupaka takiego dwukilogramowego na tym kiju nie dało mi takiej, powiedzmy, żadnej przyjemności. Ryba, nie wiem, w minutę była już pod moimi nogami, zwinąłem ją jak po prostu jakiegoś leszcza. Także <laughs> nawet ta wędka dobrze nie poczuła tego szczupaka. No to taki, powiedzmy, mój błąd zakupowy. Spokojnie, no obawiałem się, czy ta 70 gram ciężar wyrzutu będzie odpowiedni do tych przynęt, ponieważ, takie mówię, zakładam większe gabaryty. Okazuje się, że ta węda ma naprawdę zapas mocy. No była już gdzieś tam na innych kanałach testowana, naprawdę wytrzymałe wędzisko. Także myślę, te 70 gramów na takie 18-20 centymetrowe, kilkudziesięciogramowe, nawet te powiedzmy zbliżające się do 100 gramów przynęty spokojnie, myślę, takim kijem bym obsłużył. Także tu troszeczkę przesadziłem. Także specjalnie nie ma jakiegoś komfortu wędkowania, no ale myślę, że gdzieś tam kiedyś ten kijek wykorzystam. Na pewno będę musiał <laughs> uzupełnić sobie o taki nieco lżejszy kij, ponieważ cały ten zestaw jednak troszeczkę waży i obsługując te duże przynęty, no nie ma mowy o jakimś dłuższym takim podbijaniu, przy takiej dłuższej pracy nadgarstka naprawdę czuć tą rękę w tym momencie. No kij daje o sobie znać, o tak powiem.
To tyle, jeśli chodzi o wędzisko. Na temat kołowrotka wypowiem się może już w kolejnych filmach. Tymczasem mówię, dzień się kończy, korzystam i wędkuję dalej. To już będzie moja ostatnia miejscówka dzisiaj. Podejrzewam, że już bliżej 19. To tutaj porzucamy. No i póki co dzisiejszy wieczór bez brań. Próbuję obławiać teraz taką awarunką, taka perłowa z brokatem, jasnym generalnie kolorem. No i póki co bez ryby dzisiaj, bez kontaktu. Miałem coś przez... Miałem wrażenie, że miałem walnięcie na tą dużą przynętę, szukając szczupaków. Taki moment miałem, być może jakaś ryba przepływała i trąciła mi w tą moją gumę. No i póki co no jest bardzo, słuchajcie, klimatycznie, bo jestem już w tej chwili sam na tym łowisku. Przed momentem jacyś tam grunciarze odjechali. No i zostałem tutaj sam. W tym momencie to łowienie mało komfortowe. No ale porzucam tutaj w tym miejscu. Oddam jeszcze kilka rzutów. No słuchajcie, to dzisiejsze moje wędkowanie już zakończyłem. No jest już ciemno, ryba niestety nie bierze. Także dwa moje wypady, krótko podsumowując, dwie trochę odmienne pogody. W sobotę przez cały dzień wiało, trochę padało, pod wieczór się uspokoiło, ale ten wiatr momentami tam dawał o sobie znać, choć tutaj, tak jak wam mówiłem, w tym dołku było w miarę spokojnie. Wiał troszeczkę z innego kierunku i mimo to ta jakaś tam gdzieś tam ta fala nieduża gdzieś na tej tafli wody się pojawiała. No i udało mi się w sobotę tego szczupaka wyłuskać. Dzisiaj piękna pogoda, naprawdę piękna złota jesień. Słoneczko przyświecało przez cały dzień, temperatura dwucyfrowa, 15 stopni bodajże było na termometrach. Wieczór też taki nawet przyjemny. Woda spokojna, czyściutka.
No i próba złowienia jakiegoś szczupaka dużymi gabarytami nie powiodła się dzisiaj. No i ostatnie półtorej takie, no godzinkę biczowałem wodę za sandaczem, także smukłe przynęty, awaruny poszły w ruch, jasne kolory, no ale niestety bez efektu. Także to tyle. W najbliższym czasie planuję taki jeszcze zrobić sobie street fishing, taki wieczorny, na rzece Prośnie. Nigdy wcześniej nie spinningowałem wieczorami na rzece. Mam już taki wytypowany bardzo fajny odcinek, na którym myślę śmiało będzie można wieczorem sobie powędkować. Także w najbliższym czasie planuję wybrać się właśnie poganiać trochę za drapieżnikami. Nie wiem, co można się spodziewać. Powiem tak, no dawno nie słyszałem, żeby ktoś na Prośnie złowił sandacza. No ale wszystko jeszcze jest przede mną. Także mówię, Prosna mnie w tym roku zaskakuje. Także myślę, że i zaskoczy mnie jeszcze nie raz. Także w najbliższym czasie jakieś wieczorne wędkowanie, ale na rzece. Tymczasem co, będę się z wami żegnał. Dzisiaj taki krótki odcinek. Wiadomo, to wieczorne nagrywanie może jest mało efektowne. Dużo nie idzie wam pokazać. No ale słuchajcie, no mam nadzieję, że odcinek mimo to w jakimś stopniu <laughs> wam się spodoba, także zostawcie tę łapkę pod filmem. No i słuchaj, jeżeli jesteś nowy, to oczywiście zachęcam cię do zasubskrybowania mojego kanału, bo naprawdę jeszcze do końca sezonu trochę zostało i myślę, że jeszcze się wiele na moim kanale wydarzy. To tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, za to, że jesteście. Jest już was 1700, także do tych 2000 coraz bliżej. Mam nadzieję, że przyspieszymy, bo planuję dla was naprawdę zrobić z okazji tych 2000 subskrypcji fajny konkursik, gdzie będzie na pewno jakiś sprzęt do wygrania. Oczywiście plan już jest, projekt nawet tego konkursu jest, ale oczywiście gonimy 2000 subskrypcji. To tyle. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie, no i do zobaczenia wkrótce.